Cześć wszystkim, Diablo czterdzieści K Universe. E, jeszcze raz postanowiłem nagrać Tartaros Pattern mm, Terminator Armour, ponieważ w poprzednim, jak się okazało, dźwięk się kiepsko nagrał, dlatego też jest podejście numer dwa. Przyszła paczuszka z, z Forge Worlda, ładnie, grzecznie. I wypakowuję. Tak naprawdę wypraski jedna do drugiej są bardzo podobne. W zasadzie moglibyśmy je ułożyć w powtarzające się wypraski, które mamy, i wypraski z brońmi. Osobno wypraski z korpusami. Wyglądałoby to mniej więcej tak. O, jeszcze tutaj. Czyli mamy pięć zestawów e, nogi korpus. Powiem Wam, że nogi korpus wytłoczone bardzo fajnie, znaczy w... nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, jak się z żywicy wylewa. Bardzo fajnie wyglądają korpusy i nogi. Wszystkie są zasadniczo identyczne, prócz piątego zestawu, w którym po prostu dorzucony jest Heavy Flamer. Nie wiem, czy to dobrze widać. Ok. Heavy Flamer jest bajerancki, trzeba mu to przyznać. Naprawdę fajna rzecz. Oczywiście troszkę trzeba będzie tu gdzieniegdzie obrobić. Jak widzicie, trochę nadlewek jest, ale nie jest tak źle. E, mamy boltery. Storm boltery, które moim zdaniem są genialne. I też mi się bardzo podobają. Też są jednym z przyczyn, dla którego zamówiłem w ogóle Tartaros. I Chain, Chain Fist, który bardzo jest modularny. Można zasadniczo go doczepić wszędzie. Będzie działał. Naramiennik. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, hełm góra. Drugi naramiennik z drugiej strony. Pokrywa na rękę, ręka, Power Fist. O, to chyba wszystko. Zasadniczo te są prawie że identyczne, trochę inaczej są ułożone ręce. Widzicie, tu jest ręka otwarta. Trochę nad, nadlewek jest. Znowu ręka otwarta. Tylko tym razem, za każdym razem inaczej to jest wszystko ułożone. Także kolejna wygląda tak. Tu jest chyba najgorsza z tych z brońmi. Trzeba będzie dużo obskubać.
Kolejna. No i coś, co mnie trochę podłamało. A, czyli ten miecz, a raczej szabla dla sierżanta. Jest prawie że przeźroczysta na czubku. No bo była nawet tak połączona, że ewidentnie źle się wylała. Będę musiał trochę nad tym. Na szczęście nie jest dziurawa, jest tylko tak lekko prześwitująca. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. A bolter standardowo, na ramienniki, hełm. Także tak wygląda pełen Tartaros. Oczywiście dorzucili nam pięć. O, jest piąta. pięć podstawek. I to wszystko, co znajdowało się w zestawie. E, będę z nimi kombinował. Zobaczymy, co mi się uda zrobić. W tej chwili jestem zajęty przemalowywaniem wszystkich moich Terminatorów. Staram się też nakręcić filmik, jak pomalować Deathwing Terminator dla początkujących. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także już wkrótce, myślę, że w ciągu tygodnia uda mi się to zmontować, skleić. Również w produkcji jest jak pomalować Dark Angel Space Marine. Także mam nadzieję, że wkrótce wystawimy. Dzięki, Diablo czterdzieści K Universe.